Cześć moje drogie, witajcie. To będzie bardzo szybki filmik, który Wam pokażę moje cienie, które staram się zużyć już od paru tygodni. Będzie to nowy projekt, jeszcze nie wiem, jak będzie update'owany, także tutaj nie będzie też takiej sporej ilości regulaminowej, że tak powiem. Po prostu wzięłam sobie kilka palet, które chciałabym zużyć przez najbliższe kilka lat. Także to nie będzie projekt, który będzie się kończył wraz z końcem roku, tylko po prostu wzięłam sobie kilka palet, mam w nich kilka, czy w każdej z nich kilka cieni, które chciałabym zużyć i tego będę się trzymać. A jak będę update'ować, to nie wiem, czy po prostu z miesiąca na miesiąc Wam będę pokazywać zdjęcia i będziemy razem porównywać, zobaczymy, gdzie drgnęło, a gdzie się nic nie ruszyło, czy po prostu raz na kwartał lub raz na jakiś czas, gdy jakieś denko się pojawi albo jakieś takie naprawdę um, jakieś tam fajne zdarzenie z jednym cieniem, gdzie po prostu zniknie momentalnie. No nie wiem, zobaczymy. E, Pokażę Wam teraz kilka palet i tutaj nie nastawiam się na szybkie zużycie. Ja nadal twierdzę, że zużywanie kosmetyków powinno być mocno związane z przyjemnością i te zasady też powinny być z, mocno związane z, z sobą, czyli, czyli jak trzymam się jakiejś, nie wiem, kolorystyki, to wybieram te kolory. Jak ym, lubię jakieś wykończenie, czy jakieś tam makijaże, nie wiem, sezonowe, czy tak dalej, to też powinno się mocno trzymać właśnie z nami, aby dawało to przyjemność, aby nie nakładać na siebie jakiegoś durnego obowiązku, który niestety będzie nas powstrzymywał od, od używania kosmetyków z, właśnie z tą, z tą przyjemnością. Także tego się trzymajmy. Pierwszy cień, który Wam pokażę, jest to pojedynczy cień z Hean i to jest jedyny niebieski, który wygląda dobrze z moją, moją tonacją, moją kolorystyką, z moją estetyką. Daje mi dużo przyjemności, jak widzicie, już był używany i to jest cień używany głównie w dziewięćdziesięciu ośmiu procentach w kąciku wewnętrznym, czyli tutaj. On pięknie wygląda z brązami ciepłymi, jak i tymi chłodniejszymi, także to będzie cień taki pojedynczy, który wyjęłam. Na razie będzie swobodnie w tym opakowaniu, ale jak się mi zwolni tylko w miejsce w palecie, to go po prostu wyjmę i przełożę, aby był mniejszy bałagan. Kolejna paleta, czy może pierwsza paleta, którą Wam pokażę, jest to paleta z Anastazji. Postanowiłam, że wezmę tą paletę, ponieważ one były bardzo drogie. Ja je bardzo lubię. Formuła jest naprawdę świetna. Ona szybko znika z wyprasek, bo ja widzę, że te dziewczyny denkują to w ciągu roku albo zużywają w większości też w ciągu roku. No to coś tu musi być faktycznie na rzeczy. Ta formuła jest bardzo podobna do Glam Shopu, moim zdaniem, też trochę się pyli, co też łączy się z marnotrawieniem produktu. I tutaj jest też kolorystyka, która mi bardzo pasuje, którą mogę łączyć z innymi brązami, z innymi kolorami i poza chyba tym kącikiem to mogę te, tą paletę używać prawie że w całości. Te cienie nie będę starać się zużywać, ponieważ one są bardzo ciemne. Ja po nie nie będę sięgać w takim codziennym makijażu. Ja raczej mogę sobie pozwolić na to, aby zrobić takie lekkie przydymienie przy linii rzęs. Taki mam teraz rodzaj makijażu w użyciu, że on jest bardzo minimalistyczny i raczej stawiam na coś ciemniejszego na ustach. Po prostu odeszłam już od tych makijaży bardzo kolorowych, bardzo takich, wiecie, kreatywnych, bardzo ciężkich, ponieważ brak czasu, jak i chyba już mój wiek sprawił, że, że przestało mnie to bawić, przestało, przestało mnie bawić to siedzenie przed lusterkiem. Tak, myślę, że to jest też to. Także te cienie, trzy, one raczej nie będą przeze mnie do zużycia. Jak uda mi się ogarnąć to wszystko tutaj, te cienie są naprawdę bardzo dobrej jakości. Ja je po prostu przerzucę do paletki takiej zbiorczej i tam będę je używać od czasu do czasu. Prawdopodobnie, jak znam siebie, to po paru latach wylądują w koszu. No ale tak, tak to jest niestety. Kolejna paletka też z Anastazji. To jest też paletka, którą ja bardzo, bardzo lubię i tutaj też jest kolorystyka, która mi bardzo pasuje, którą bardzo lubię i ona jest w tonacji chłodniejszej, więc, więc to jest też coś fajnego. Tutaj widzicie dwa cienie już mają spore denko, no i tutaj mam już widoczną wypraskę, także to jest taki zwykły cień cielisty, który najczęściej nam znika jako pierwszy z palety. No i tutaj też, jak widzicie, wyjątku od reguły nie ma, także myślę, że to będzie pierwszy cień, który będzie zużyty. Natomiast ten cień, ten i te dwa prawdopodobnie, czyli cztery cienie z tej palety, one też nie będą w takiej, no, stać równo w rzędzie z pozostałą resztą do, do zużycia. One, one będą raczej pomijane, ponieważ są bardzo ciemne i to tutaj, tutaj też oczywiście będzie, będzie ta kolorystyka zdecydowanie dzienna do użycia. Ten jest też bardzo ładny kolor. Ja widziałam na filmikach, że dziewczyny te cienie w małej ilości dodawały do jasnych róży na policzki, po prostu miksowały i robiły sobie troszeczkę inny cień. Jak tam na przykład miały róż, który już jest na wykończeniu, była mała ilość, po prostu kruszyły, dodawały te cienie i troszeczkę robiły ciemniejszy kolor. I to się im udawało zużywać. Nie wiem, czy ja będę robić takie miksy, czy, czy po prostu będzie mi się yy, chciało. Kolejna paleta, jest to paleta też bardzo dzienna, bardzo podstawowa. Jest to paleta z Maca, jedna chyba z pierwszych takich luksusowych, bo dla mnie wydanie sześćdziesięciu pięciu funtów to było bardzo y, dużo.
To jest też kolorystyka, jak widzicie, taka bardzo podstawowa, bardzo elegancka i poza tym najciemniejszym brązem tutaj bym chciała zużyć wszystkie kolory. I tutaj też widzicie, tu już jest spore, spore denko. Te cienie też były przeze mnie używane, ale dlatego, że mam bardzo dużo tych cieni, te cienie nie były używane tak często um, i moja uwaga nie była skierowana na nie właśnie w, w takiej większej ilości niż, niż to powinno mieć miejsce, bo te cienie są naprawdę fantastyczne. No ale no cóż, jak się ma dużo, to, się jest, to, to tak się po prostu dzieje. I teraz kolejna paletka, też taki hicior internetowy. Nie wiem, czy pamiętacie ten czas, gdy The Balm zawojowało dość mocno na YouTubie. I tą paletkę kupiłam chyba, w, albo dostałam ją z T K Maxa. I tutaj nie wszystkie cienie też będą do zużycia. Ten rząd tutaj w większej części nie będzie, ponieważ to są cienie bardzo mocno napigmentowane i bardzo ciemne. Zastanawiam się nad tym cieniem, ale on niestety ma zbyt dużo szarości w sobie, trochę brudno wygląda na mojej powiece. Więc te dwa cienie tutaj i te cztery cienie tutaj. Ten cień jest zaskakujący. Ten cień mam dzisiaj na, na powiece i on nałożony takim delikatniejszym pędzlem na całą powiekę i tutaj rozciągnięty zdecydowanie wyżej, tak mocno wyblendowany. Wygląda inaczej niż nałożony takim sztywniejszym, płaskim pędzlem na powiekę i potem tutaj wyżej wyblendowany. Po prostu zupełnie inaczej wygląda. Także widzicie, rodzaj pędzla ma też znaczenie. Także te sześć cieni idą do zużycia, do zużycia, reszta tylko w formie kreski u mnie by miała wzięcie, więc nie ma czasu tutaj, znaczy nie ma sensu tracić czasu na, na takie cienie. Teraz Wam pokażę paletkę z Zoevy. Ja jak wrzuciłam tą paletkę do projektu Zero, myślałam, że po prostu szybko się z nią uwinę, że małe, mała gramatura, takie, takie standardowe, dzienne cienie, to po prostu pójdzie mi to tak, ale naprawdę maty są tutaj w takiej ilości wpakowane w tą wypraskę, że ja używając ten cień praktycznie w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach podczas robienia makijaży w ciągu roku, to po prostu ledwie zużyłam połowę. I to po prostu mocno otworzyło mi oczy, że jednak rozmiar to, to, to nie jest jakaś wytyczna do wybrania cieni, które mm, chciałabym zużyć. Także wygląda to na tą chwilę tak. I teraz mocno się zastanawiam, czy te dwa cienie faktycznie będę zużywać, bo one są też bardzo mocno napigmentowane. I, no i też tutaj po prostu te cztery myślę, że szybciej zużyję, a te, te dwa będą mi tu wisieć, więc prawdopodobnie też nie będę się na nich tak mocno skupiać i tylko te cztery cienie tutaj będę sobie używać. I naprawdę ten mat tutaj to, to jest jak, nie wiem, cztery inne standardowe cienie wciśnięte w taką małą wypraskę. Po prostu to jest Wow, po prostu mocno otworzyło mi to oczy, że to, że to nie pójdzie tak szybko i kolorowo, jakbym chciała. I kolejna paleta. Kolejna paleta to jest taki miszmasz. Tutaj mam Anastazję, tutaj mam Glam Shop, Nam, e, Makeup Geek. To jest taki, taki zbiór e, różnych cieni. I tutaj mam naprawdę bardzo piękną paletę, prawda? Bardzo ładna paleta. I tu jest też ten cień, o którym Wam mówiłam, który był w projekcie. Tutaj prawie trzy rzędy z tej strony. To są e, cienie, które były we wcześniejszym projekcie Denko. Po prostu chciałam z, y, zrobić dziurę. No i tak widzicie, w dużej mierze mi się to udało. No i tutaj mam takie dość świeże cienie. Większość z nich to jest Glam Shop za, pią-, za piątaka. Po prostu y, jak były jakieś fajne cienie na wyprzedaży, to kupowałam. To już były takie początki mojego minimalizmu w wydawaniu pieniędzy. Um, także jak coś z tutaj uda mi się um, zużyć, to na to miejsce będę wrzucać jakiś cień z, z palety, aby zredukować ilość po prostu palet w, tutaj w obiegu. Um, no i będę też pakować tutaj albo do drugiej palety te cienie, które, te ciemniejsze, które nie będę używać w, tak wiecie, bardzo często. No i to jest taki dość bogaty, cholernie ambitny plan, ale tak jak, nie wiem czy mówiłam, po prostu nie chcę się zamykać w jednej małej palecie, po którą będę sięgać ciągle i ciągle, bo to zrobi się po pewnym czasie bardzo nudne. A po drugie, mam sporo palet i chciałam zrobić trochę miejsca tam i wrzucić więcej palet do górnej szuflady, by mieć je pod ręką i częściej po nie sięgać. Jak widzicie, kolorystyka dla niektórych będzie może bardzo nudna, ale to jest taka kolorystyka, która jest moja po prostu. Ja dopasowuję ten projekt do swoich potrzeb, do takich dość codziennych makijaży, które wykonuję w coraz to krótszym czasie. Po prostu moi chłopcy, oni nie lubią, jak się maluję. Mój mały brzdąc, jak widzi, że ja się maluję, to on też musi. On też bierze pędzelki, on też się musi mazać. Znowu ten starszy, mój mężczyzna, no to dla niego piętnaście minut, jak tu jestem, to jest godzina. Ty nas zostawiasz, po prostu mi mówi. Także wiecie, muszę robić ten makijaż już naprawdę w trybie instant, jak najszybciej. I ja też chyba dojrzałam właśnie do tych makijaży takich bardziej podkreślających, minimalistycznych. Ja zawsze kochałam się w brązach, więc mogę mieć milion odcieni i każdy z tych kolorów będzie inny i każdy bym chciała mieć. No i taką nagrodą, bo też jest nagroda na koniec, prawda? Musi zawsze być. Jak uda mi się zredukować naprawdę sporą ilość tych cieni, to będę kupować sobie jakąś wymarzoną paletę. No i na tą chwilę jest to Natasha Denona. Jest jedna z tych dużych palet. Jeszcze nie wiem która, ale wiem, że na tą chwilę chciałabym mieć któryś, któryś model i po prostu zobaczymy. Zobaczymy, jak to pójdzie. Mam nadzieję, że uda mi się zużyć jak najwięcej. Nie będzie to um, projekt roczny czy dwu, dwuletni. Myślę, że spokojnie z pięć sześć lat y, będzie to miało miejsce i prawdopodobnie po drodze będę tutaj jeszcze jakieś zmiany wrzucać, może jakąś inną paletę, może będę to redukować, może zobaczymy, może zrezygnuję po jakimś czasie. Ja jestem bardzo zmienną osobą tutaj pod tym względem i zawsze, ale to zawsze robię te zasady bardzo proste, takie dopasowane do mnie, a że kobieta zmienną jest i te zasady też się zmieniają. To jest też fajny projekt dedykowany osobom, które mają bardzo dużą ilość palet, także działamy razem. Dołączajcie i mam nadzieję, że będziemy mieć świetne rezultaty i po roku czasu, jak zrobimy sobie zdjęcie w styczniu, to w grudniu będziemy widzieć tą różnicę i ten efekt naszej pracy. Dzisiaj to wszystko. Życzę Wam wszystkiego dobrego i widzimy się w następnym filmiku. Pa!